Witam wszystkich ponownie. Przygotowałem sobie podłoże, kawałek stołu pod torek do makiety. Będę musiał jeszcze zamówić taką tekturkę modelarską, bo fajna jest. Nawet do modeli będzie dobra, bo kiedyś ją już próbowałem kleić. Została mi jeszcze tamta część, także dałem sobie dodatkowe źródło światła, aby sobie pracować, bo tamto jest za małe. No i chciałbym przedstawić modele wszystkie, jakie mam do tej pory kartonowe w wersji H0. Także tu jest model kartonowy Kanadyjczyk, domek z samochodem. Tu jest taki domek z kominkiem niby. Tu jest ten słynny przejazd H0, dioramka. Szynobusy H02. Tutaj próbowałem zrobić pod skalę modele polskie samochodów. Fiat 125P, drugi, Fiacik 126. Zobaczymy, jak to mi wyjdzie. Polonezik policyjny. Tu jest ten słynny Echelon, co już przedstawiałem. I tamte modele. Słynne Pendolino, co już kiedyś przedstawiałem też. Zamierzam go zrobić do makiety. Może gdzieś na regale sobie tam zrobię jako statyczny. No i tutaj teraz zabawa się zaczęła. Wydrukowałem sobie schomikuj z plików model kartonowy. Przepraszam, rusza mi się ten, to telefonem nagrywam. Model kartonowy chata i wiatrak w skali H0. Jest na zwykłym papierze i trzeba będzie popodklejać. Na tekturkę. Tu jest następny młyn wodny, tylko trochę inny niż tamte, co mam. Nastawnia Skierniewice. Na pewno część pewnie z Was zna te modele.
No i tutaj modele samolota, Douglasa transportowego. Trochę tego jest. Wszystko trzeba je właśnie na blok albo tekturę ponaklejać, tak jak kiedyś się bawiło. Wydrukowałem sobie też model kartonowy lokomotywy EU07 ZK. A tu wcześniej co to było? A, pod skalę TT. Dobrze, ominąłem sobie. O. I to wszystko też będzie klejone. Trochę tego jest. Tu jest słynny model kartonowy EN57. Też H0. Że będzie fajna zabawa na długie wieczory. Wszystko jest na zwykłym papierze, więc to trzeba będzie ponaklejać. Trochę tego jest. Niestety. Co to było? A, rysunki. No, fajnie. Ech, kurczę. O. Może tak zrobię telefon. Ustawię. Na chwilę. Muszę przewinąć trochę kartek. Tu mam wagon spalinowy serii SN, przepraszam, SN61. <clears throat> Przepraszam, trochę gardło coś. Następny to model kartonowy lokomotywa spalinowa serii ST43 plus wagon towarowy typu 401KA. O, fajne.
Jest tego trochę. Muszę znowu postawić telefon. Na razie się nagrywa telefonem wszystko, bo nie mam nic innego. Chyba że wezmę kamerkę rowerową, postawię z góry. EN57. Wyszedł właśnie model Roco EN57. A ja zrobię w kartonie. No i słynny Gagarinek. Co tu jeden kolega mi podpowiedział, gdzie on się znajduje, na jakim tym. Tylko tu jest akurat lokomotywa spalinowa z serii ST44 plus sygnalizatory kształtowe. Dość ciekawe, zobaczymy, jak to wyjdzie. Będzie kartonowy. Muszę znowu postawić. I to by było chyba na tyle. Przynajmniej na razie. Sporo plików mam jeszcze na laptopie do wydrukowania. Niestety muszę tusz zakupić. Także będzie fajna zabawa. No teraz będę chciał sobie jakoś tory. Trochę ostrość mi nie łapie. Będę chciał sobie tory jakoś na sucho rozłożyć, poplanować na tej części. Tutaj jakąś rzeczkę dać. I z tamtej starej makiety wziąć tory, puścić jako do fabryki. Może jakaś fabryczka się zrobi z parowozownią. Mam też model parowozowni w plikach. Zobaczymy, jak to będzie. No, pracy dużo będzie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.